Dziś wchodzimy w prawdziwe książkowe bagno, ale czy z niego wyjdziemy? Kanał wspiera Kodano, właściciel polskiej sieci salonów optycznych Kodano Optyk oraz sklepu internetowego Kodano kropka p l. Książki to bagno, dlatego dzisiaj jesteśmy na bagnach.
Tak. Miejmy nadzieję, że nie wciągnie nas to bagno prawdziwe, tak jak książki nas wciągają do czytania.
Tak, bo książki, książki okazują się być największym bagnem naszego życia. Człowiek kiedyś dał się uwieść, chwycił za tego Pottera, czy chwycił za coś innego. No i przepadł. I sypialni teraz człowiek nie ma.
Tak, i siedzi w takim bagnie książkowym, naprawdę strasznym.
Tak. Dziś przybywamy do Was, by opowiedzieć Wam o rzeczach, które przeczytaliśmy w ostatnich czasach. Poza współpracami, bo to nie jest tak, że my to tylko kaso współpracę. Stąd też dzisiaj kilka takich pozycji, o których Wam opowiemy. No i nasze wakacyjne co?
<laughs> Nasze wakacyjne e, wyzwanie.
Wyzwanie.
No, wyzwa- no nie wiem, czy to jako wyzwanie.
No jest to takie wyzwanie.
No na, te, na nasze takie, tak, autowyzwanie.
Autowyzwanie. Bez jajek, ale gdzieś tam wisi ten topór.
Tak, nasz T B R taki na wakacje, można powiedzieć.
No ale teraz zapraszamy Was, żebyście posłuchali o niektórych książkach, o których do tej pory nie mieliście okazji posłuchać. No i potem zobaczcie, co planujemy przeczytać w te wakacje. Są takie historie, o których się marzy na długo, zanim one w ogóle się pojawią. Takie opowieści, za którymi kryje się coś więcej. I tak właśnie było w przypadku tej książki, Piwnicznych chłopaków Kuby Ćwieka, bo za tą książką stała fantastyczna akcja przygotowana przez wydawnictwo Palbooks. Akcja, w ramach której można było tę książkę kupić za tyle, za ile się chciało, czy to w wersji papierowej, czy e-bookowej, czy audiobookowej. Piwniczne chłopaki to przede wszystkim jest debiut Kuby Ćwieka w temacie powieści młodzieżowej. I to jaki debiut! Jako dzieciak, który uwielbiał Chojraka Tchórzliwego Psa, uwielbiał takie, no powiedzmy to, horrorowe klimaty, odnalazłem się w tej powieści jak w niczym innym, chociaż przyznaję, że dzisiaj zdecydowanie nie jestem już jej targetem i na dziś była ona dla mnie trochę może nazbyt chaotyczna, trochę nazbyt wypełniona akcją. Lucek ma trzynaście lat i wraz z kumplami z bidula chce zbiec. Tak, oni chcą stamtąd uciec, jest już wszystko przygotowane, aż nadchodzi burza. Burza, która wszystko zmienia, no i zmienia przede wszystkim stan skupienia Lucka. Nie będę wam tutaj nic zdradzał, bo tak naprawdę mam wrażenie, że mówiąc cokolwiek o Piwnicznych chłopakach zdradza wam się za dużo. Dlatego powiem, że to jest książka, której bazą jest mitologia nordycka, której bazą są też no, różnego typu dzieła popkulturowe i tutaj easter eggów po prostu znajdzie się bez liku. Ja zastanawiam się, który dzieciak, powiedzmy to w wieku Lucka, czyli mający tam trzynaście lat, byłby w stanie wynaleźć choćby połowę. Ja wiem, że nie wyłapałem wszystkich easter eggów, ale który byłby w stanie wyłapać choćby połowę, ćwiartkę, jedną dziesiątą tych wszystkich mm, drobinek, które Kuba Ćwiek tutaj zamieścił w tej książce. Naprawdę fajna, pełna akcji opowieść, w której ciągle coś się dzieje, w której ciągle mamy Mnóstwo wszystkiego. I to mnóstwo troszkę mnie przytłaczało, bo stwierdziłem, że jednak gdybym był w Targecie, to bawiłbym się dużo, dużo lepiej niż teraz, bo ja jednak jest, już jestem w tym wieku, że czasami sam muszę przysiąść, więc tego też oczekuję od książki, by czasami zwolniła tempo akcji. Natomiast Kuba Ćwiek w Piwnicznych Chłopakach tempa akcji nie zwalnia ani na chwilę. To jest wszystko tak splątane, tak poplątane, a zarazem mające taki fajny sens i prowadzące do fajnych konkluzji, do fajnych rozwinięć, że naprawdę uważam tę książkę za coś wyjątkowego w tym momencie na rynku. Jako taką książkę, która nie będzie pouczać, nie będzie sprzedawać takich moralnych rad, tylko będzie po prostu bezwzględnie bawić. Że dzieciak, który przeczyta Piwnicznych Chłopaków, nie będzie się potem rozwodził, on, ta książka to, to, to i to, tylko powie, mówiąc brzydko i kolokwialnie, ale ta książka była zajebista. Uważam, że dla dzieciaków naprawdę zarąbista lektura na wakacje.
Wiecie, że ja bardzo kocham Jane Austen i jej twórczość, a zwłaszcza Duma i Uprzedzenie. Więc jak się pokazują filmy, w tym wypadku komiks, czyli powieść graficzna, to ja muszę to sprawdzić, muszę przetestować. Jednym wyjątkiem jest, co mi się nie podobało totalnie, to była Duma i Uprzedzenie i zombie, tak? Jak to, jakoś tak ten film leciał, nie byłam w stanie chyba przebrnąć przez pierwsze nawet dwadzieścia minut tego filmu, więc to było pff, dla mnie straszne. Ale teraz pytanie, czy komiks mi się podobał? No komiks połknąłem, wiadomo jak to komiks, powieść graficzna, raz, dwa, więc tutaj nie było z tym większego problemu. Adaptacja tej powieści na formę graficzną wydaje mi się, że wyszła świetnie, że cały sens, głębia tej historii została przekazana jak należy, nie to co w przypadku klasyki dla młodych dam, czy jak to tam, czy jak to się nazywała ta seria, która przerabiała właśnie klasyki dla dzieci, więc tam to było kompletne dno, ale tutaj to wszystko zostało zachowane. Ale jedyna rzecz, która mi się w tym nie podoba totalnie, to chyba jest ta kreska, ten styl rysowania. Ładny jest, podoba mi się, ale on zupełnie dla mnie zupełnie nie pasuje do tej historii. Zwłaszcza, że większość postaci jest właściwie taka sama. Ciężko było mi rozpoznać nieraz, czy to jest pan Darcy, czy to jest pan Bingley, czy to jest pan Bennet. Chociaż nie, pan Bennet, przepraszam, miał okulary, to się wyróżniał na tle innych. Tak samo z kobiecymi twarzami. Dla mnie one, te wszystkie twarze były takie same. I więc to było dla mnie takie no, trochę męczące, że musiałam się zastanawiać albo z kontekstu po prostu słów, zdań, tego wszystkiego wnioskować, kto to mówi. Komiks mogę ocenić tak w skali od jeden do pięciu na trzy, właśnie ze względu na tą kreskę, co mnie w ogólnym rozrachunku bardzo rozczarowało, no bo jednak te komiksy to tworzy ten styl, yy, styl ilustratora, tak, który to tworzy. Więc, więc tutaj jestem w połowie zadowolona, a w połowie rozczarowana.
Po latach różnych doświadczeń mogę stwierdzić, że są wydawcy, którym po prostu ufam. I kiedy Kasia Sienkiewicz-Kosik z wydawnictwa Powergraph powiedziała: słuchaj, mamy fantastyczny reportaż przyrodniczy, książkę, na którą ja czekałam całe życie, tak piękną, tak fantastyczną, to ja nie zadawałem pytań. Ja jako dzieciak, który wychowywał się na programie Gucwiński, ja jako dzieciak, który uwielbiał filmy przyrodnicze i jeszcze rodzice wysyłkowo kupowali kasety wideo, gdzie oczywiście tam sawanna, safari, różne lwy i tak dalej, i tak dalej. To była moja codzienność. Ta codzienność nie przeniknęła na książki, bo ja zawsze uważałem, że no dobra, Tam widzę, co się dzieje, widzę tę przyrodę, widzę te zwierzęta, mogę się tym zafascynować, natomiast książki, no niekoniecznie, niekoniecznie, nie muszę sobie wyobrażać czegoś, co mogę zobaczyć w zoo albo w filmie. I tak, rozejrzyj się, fascynujący świat polskiej przyrody Dariusza Dziegtarza. Po pierwsze, przyroda, którą ja mogę znać, bo to jest przyroda nawet nie wychodząca na bagna. To jest przyroda, która towarzyszy nam w domu. To są stworzenia, y, zwierzątka, żyjątka, które możemy spotkać na co dzień w naszych progach albo wokół naszego domu. Przyroda tak bliska, a jak się okazuje, kompletnie przez nas ignorowana. Bo ja tyle ciekawostek z tej książki wyczytałem, tylu rzeczy się fascynujących dowiedziałem. Ja przerywałem co chwilę lekturę i latałem do czytaczowej i do teściowej i sprzedawałem im ciekawostki. Czy wiecie, że biedronki prze- przenoszą choroby weneryczne? Czy wiecie, co robi kret, żeby wypełnić swoją spiżarnię? Kret to jest w ogóle taki bydlak, że to się w głowie nie mieści, tak? Ilość tutaj fantastycznych ciekawostek, podanych w naprawdę fajny, otwarty sposób, to jest coś, co ja postrzegam jako rzecz niewyobrażalną. Gdyby tak uczono przyrody w szkole, no może niekoniecznie z tymi chorobami wenerycznymi, ale w tak ciekawy sposób, skupiając się na tak istotnych, fajnych tematach, to ja myślę, że mielibyśmy mnóstwo dzieciaków interesujących się naturą, interesujących się tym, co przy nas żyje, co wokół nas rośnie, jak to wszystko wygląda. Uważam, że to jest pozycja wręcz wymarzona. Jeżeli kiedykolwiek interesowała Was przyroda, albo być może szukacie tak podanej przyrody i opisu przyrody, żeby Was zainteresowała, to jest to właśnie ta pozycja pięknie zilustrowana, z mnóstwem zdjęć, więc tutaj tak naprawdę jest wszystko.
W listopadzie zeszłego roku obiecałam sobie, że przynajmniej przez najbliższy rok nie usiądę do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Bo to był kolejny raz, kiedy ja w tą grę się zapadłam, można tak powiedzieć, w ten świat i znowu spędziłam nie wiadomo ilość godzin, więc, więc powiedziałam dość, ileż można. No ale wyszedł nowy komiks, nowy komiks tego świata, Blackout, no to jak mogłabym tego nie przeczytać, tak? Skoro już mam wszystkie dotychczasowe które, komiksy, które wyszły przeczytane, no to ten musiałam też przeczytać. Blackout opowiada historię Arturo, który pracuje w firmie produkującej braindance'y, ale on zajmuje się naprawami po blackoutach, które coraz częściej nawiedzają Night City. Oprócz tego dodatkowo, jako jego hobby, zajmuje się troszkę przerabianiem tych braindance'ów na takie, które miałyby przynosić terapeutyczne e, właściwości, czyli zamiast tam wprowadzać ludzi w obsesję, takie uzależnienie jak narkotyki, niczym te braindance'y, to on stwierdził, że on chciałby mieć lepszy wpływ na społeczeństwo i robić coś dobrego właśnie poprzez te swoje przerobione braindance'y. A on je trochę przerabia, żeby właśnie one wywierały konkretny wpływ na konkretną osobę. On tak pod każdego człowieka najpierw, żeby stworzyć nowego braindance'a. I tak naprawdę głównym tematem tego, tego komiksu jest, czy my jako jednostka mamy wpływ na życie innych, czy każdy sam, czy każdy odpowiada za siebie Czy jednak nasze wybory, nasze jestestwo, nasze działania wpływają w jakiś sposób i czy to znaczący bardzo sposób na innych ludzi. Więc to jest jedna z takich chyba fajniejszych powieści graficznych z tego świata, chyba moja ulubiona zaraz po Trauma Team. No i jak się domyślacie, przez ten komiks wróciłam na nowo do grania w Cyberpunka. Tym razem zrobiłam coś innego. Już nie mam kobiecej postaci, tylko mam męskiego V, męskiego V, więc, więc yy, mam nadzieję, że troszkę to urozmaici moją rozgrywkę, może tą romansową część, zwłaszcza że są jakieś tam dodatki nowe, interakcje z innymi bohaterami, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy znowu pochłonę się na kilkaset godzin, kilkanaście, kilkadziesiąt. Dużo, za dużo.
Pamiętam, jak przeczytałem Noc Szpilek Roncagliolo i zachwycałem się tą książką w internecie. Napisał wtedy do mnie wydawca tej książki, czyli Michał Michalski, i powiedział: słuchaj stary, jak spodobała ci się tak Noc Szpilek, to może chciałbyś Grubego sobie sprawdzić. Gruby nie jest gruby, jest cienki, ale ma podobny vibe. Ja nie będę tutaj opowiadał, o czym jest ta fabuła, bo to jest w, w zasadzie dość prosta fabuła. Opowieść o chłopcu, któremu się trochę urosło, który w związku z tym no, przeżywa szereg przykrości. No powiedzmy, to są gdzieś tam lata, nie wiem, gdzieś tam przełom lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, przynajmniej ja tak strzelam, czytając tę książkę. Więc to jest taki czas, kiedy no, nie byliśmy tolerancyjni dla nikogo, a zwłaszcza dla tych, który, którzy byli nieco więksi. Więc to jest historia takiego chłopca, który cały czas boryka się z kpinami, z szyderami, no i innymi złymi rzeczami ze strony rówieśników, ale też chłopca, który ma przyjaciela jeszcze większego od siebie, ale tak, tak wielkiego, że tamtemu to już nikt nie podskoczy, bo tamtego się boi. Jest to przede wszystkim opowieść z jednej strony zabawna, bo na początku się śmiejemy, a na koniec no, jest dość przykra ta opowieść, mimo że nic aż tak strasznego teoretycznie się w niej nie dzieje, ale dzieje się tak naprawdę dużo, bo ta książka odziera ze złudzeń. Ta książka pokazuje, że możesz starać się, możesz chcieć coś zmienić, <laughs> albo mogą cię zmusić do zmian, natomiast tak naprawdę niewiele się zmieni, bo to inni mają wpływ i wpływ innych na twoje życie jest tak olbrzymi, że trudno się spod niego wyrwać, o ile w ogóle jest to możliwe, bo w przypadku Grubego staje się to rzecz totalnie niemożliwa. To jest naprawdę świetna psychologiczna opowieść. Z jednej strony człowiek się śmieje, z drugiej strony człowiek się smuci, dołuje. Kończąc tę książkę ma ochotę wyrzucić ją przez okno. Zdecydowanie porusza ten czas sentymentów, porusza te sentymenty, te czułe nutki, ale jest to też książka skurwisko, że się tak wyrażę, prawdziwa. Tak prawdziwa, tak boleśnie prawdziwa, że człowiek, który na początku się śmieje, na koniec ma takie, ale ze mnie jest parszywa szuja. Więc ta książka w jakimś stopniu obnaża nas, odziera. Nie wiem, tak cienka, ale mająca w sobie tyle, że ja po prostu jestem zakochany. Może, dobra, powiem, bo padło to porównanie z Nocą Szpilek. Noc Szpilek na pewno jest lepsza, dużo, dużo lepsza, dużo głębsza. Natomiast Gruby też ma w sobie coś, co fanom, zwłaszcza Nocy Szpilek, powinno przypaść do gustu. No i też fanom totalnie niepoprawnych opowieści. Trochę znęcanie się nad sobą było w moim przypadku czytanie tej książki. Mój dziadek zamienia się w słonia Kuby Ćwieka.
Bo dostałem tę książkę na targach Vivelo od wydawnictwa Pal Books. Bardzo chciałem ją przeczytać, bo to jest generalnie książka dotycząca przemijania, dotycząca utraty bliskiej osoby, w tym przypadku dziadka, radzenia sobie z tym, a właściwie przygotowywania się do tego faktu. Gdybym miał porównać tę książkę do czegoś innego, to porównałbym ją do tekstu zdecydowanie dla starszego odbiorcy, czyli siedem minut po północy Patricka Nessa. Natomiast do tej książki podchodzę bardzo, bardzo osobisty, o, osobiście, bardziej niż bym chciał, bo kiedy ja ją czytałem w pociągu, wracając z targów, miałem z tyłu głowy świadomość, że dziadek Natalii, czyli czytaczowej, jest w bardzo ciężkim stanie w szpitalu. I czytanie tej książki no, było traumatyczne na swój sposób. I przyznam wam szczerze, z jednej strony to jest przepiękna książka, piękna treść, piękny tekst, z drugiej strony no, potrafiący wycisnąć łzy z największego chyba twardziela. W życiu bym nie powiedział, że Kuba Ćwiek jest w stanie napisać taką książkę. Gdyby ktoś mi podał tę książkę bez nazwiska autora, ja bym w życiu nie powiedział. No błagam, zabijcie, zastrzelcie mnie. Nie ma takiej opcji. Natomiast to, jaką wrażliwością autor się tutaj popisał, co on dał i to dla młodszych, dla tych, którzy najbardziej potrzebują tego typu treści, jest dla mnie absolutnie piękne. Naprawdę wartościowa, cieniuteńka książeczka, ale ja polecam wam ją z całego serducha, choć tak jak mówię, no serducha wam zmiażdżę. To zawsze jest trochę szalona rzecz, żeby sięgnąć po kolejną rzecz z uniwersum Więźnia Labiryntu, bo James Dashner słynie z tego, że on potrafi napisać coś fantastycznie albo tak zmaścić, że to się po prostu w głowie potem nie mieści. Ale no, lata minęły, człowiek już trochę zapomniał o tym, jak to się nazywało, nie próby ognia, no o tej pierwszej, o rozkazie zagłady. Człowiek trochę zapomniał o kodzie gorączki, ale tamten nie był akurat tak zły. Więc powiedzmy to sobie, sentymenty wróciły, chciało się przeczytać, zwłaszcza że mamy, w końcu mamy w Polsce za sprawą Maga Pałac Szaleńców, czyli no, nowelkę z perspektywy Newta oraz Dziedzictwo Labiryntu, czyli kontynuację już bezpośrednią Leku na śmierć. Ja przeczytałem na razie tę cieńszą z perspektywy Newta. Co ciekawe, jest to postać, której no nie za bardzo lubię, nigdy nie przepadałem jakoś szczególnie za Newtem, nie byłem w jego teamie. Natomiast teraz tak, to z jednej strony, nie będę tutaj się rozwodził, ale to jest z jednej strony bardzo psychologiczna i mocna dystopia. To jest powieść, która sama w sobie jest świetna, bo wchodzi tak głęboko w umysł tego Newta, który już gdzieś tam jest na pograniczu szaleństwa, który zdaje sobie sprawę, jaki będzie jego los, jaka będzie jego przyszłość i chce się podjąć tej ostatniej wielkiej misji, chce po raz ostatni coś dobrego, fajnego zrobić, jednocześnie walcząc sam ze sobą. No i obserwując ten świat zupełnie innymi oczami, z innej perspektywy. Ale z drugiej strony, jakkolwiek, gdyby to nie było z uniwersum Więźnia Labiryntu, powiedziałbym, że ta historia jest fantastyczna, to jako część tego uniwersum powiedziałbym, że cholernie to odstaje jednak od dotychczasowych tomów pisanych przez Dashnera. On tutaj pisał we wstępie, że to COVID sprawił, że to doświadczenie prawdziwej pandemii sprawiło, że on dojrzał do takich tematów, że on zupełnie inaczej na to patrzy i że ta psychologia jest dla niego bardziej istotna, bo sam przeżył wiele trudnych chwil.
I to stety i niestety w tej książce widać. Jako książka Pałac Szaleńców jest chyba najlepiej napisaną, najbardziej dogłębną historią opisaną przez Jamesa Dashnera, jaką ja czytałem. Ale jako część tego uniwersum no jednak wybija się. Jest jak taki no jednak wyróżniający się kamyczek, jak taka płytka, która odstaje od reszty. I jakkolwiek piękna, arcypiękna, przepiękna, to jako część tego uniwersum chyba jednak nie bardzo. No i czas na to nasze wakacyjne wyzwanie.
Tak, jakie książki chcemy przeczytać w te wakacje? I nie myślcie sobie, że ja mam więcej i że mam większe ambicje na te wakacje niż czytacz, bo no, no niby tak, ale tu nasze książki nam się powielają, tak?
Ale masz. To nie ulega wątpliwości. Ja, ja w tym roku postawiłem na cienkie, no z jednym wyjątkiem, bo mierzmy siły na zamiary. Wakacje to jest czas, kiedy czyta się z doskoku jedną książkę tak pachnąć i pachnąć tak. Och, pachnąć tak jedną książkę. Dobra, bez, bez przedłużania, co ty tam masz? Masz najpierw to, co oboje chcemy przeczytać.
Tak, tak, mamy to co oboje, czyli Kajetan Szukalski, Jemiolec. No ja już mam zaczęte czytanie i tam jedną czwartą mam gdzieś już przeczytaną, więc ja jestem już w trakcie.
Aha, no to zostawiłaś mnie.
No, no możemy na zmianę.
No, no Jemiolca, no po, powielam z tobą. Mam też Santiago Roncagliolo Wstyd, bo dowiedziałem się, że autor, który napisał genialną Noc Szpilek, ma na koncie jeszcze inne książki wydane w Polsce. Jest to Czerwony Kwiecień i Wstyd, więc wybieram Wstyd, który też zacząłem już czytać, no ale jakoś do tej pory nie było za bardzo okazji, żeby skończyć.
Ja mam dalej, no wiadomo, Dashner i Pałac Szaleńców, a także kontynuację, Dziedzictwo Labiryntu, również Jamesa Dashnera. No bo my bardzo lubimy Więźnia Labiryntu i nie wyobrażam sobie, żeby nie przeczytać tych książek kontynuacji, ojku, kontynuacji i tego, co się działo też w trakcie Więźnia Labiryntu, czyli na temat Newtata, opowiadanie.
Niutata.
Newtata.
Tak, Niutata. Tak, tutaj warto zaznaczyć, jeżeli ktoś oczekiwał, że Papierowy Księżyc wyda tę kontynuację, to się zdziwił.
Nie.
Natomiast jeżeli ktoś tracił nadzieję, to niech tę nadzieję odzyska, bo wydawnictwo M A K podjęło się wydania tych dodatkowych rzeczy. No ja mam na mojej liście Juicy Jean, czyli drugi tom Elo Story Magdy Skubisz. No nie wyobrażam sobie, żeby tego nie przeczytać, bo ta pierwsza książka to była taka nostalgia, sentymenty, młodość, czasy szkolne, więc ja sobie po prostu nie wyobrażam, żeby tego nie przeczytać.
Skoro mówimy o Magdzie Skubisz, <laughs> to Czarci Ogród, czyli druga część Aptekarki, w której byłam zakochana po naszym wyzwaniu jajeczkowym, więc ja muszę dalej kontynuować tę historię Kati, więc oj, żeby mi to nie spadło zaraz do bagienka.
Tak. Tak, no bo będzie bagno. Korowód Kuby Małeckiego. Zacząłem też czytać. Ja mam dużo książek właśnie, które pozaczynałem sobie, gdzieś tam liznąłem, więc już wiem, że chcę przeczytać, ale potem znowuż weszły jakieś inne tematy na już, na teraz, bo wakacje, no to jest ten temat, kiedy nie ma tego pośpiechu i można sięgnąć. Na razie tylko muszę przyznać, że były zapowiedzi, że ta książka to będzie jakieś wielkie zaskoczenie, jeżeli chodzi o twórczość Kuby. Na razie tego zaskoczenia nie widzę, ale zobaczymy, jak będzie dalej. No. Oby jednak nie okazało się, że jest to praktycznie to samo, co Kuba tworzy od lat, tylko ubrane w ładny marketing, bo zasmucę się.
Ja mam dalej Kazuo Ishiguro, Klara i Słońce, a ta książka ze mną chodzi w sumie od jakiegoś czasu.
Ale dopiero teraz jakoś tak w te wakacje postanowiłam, że chcę ją przeczytać tak bardzo, bardzo. A dlaczego? Ponieważ no, ona tutaj porusza temat Androida, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Detroit Become Human, taka gra była, która mocno gdzieś tutaj...
Tak. I to właśnie miało wpływ ta gra, którą też kilka razy już przeszłam, wiele godzin z niej spędziłam, więc ta książka też właśnie mnie właśnie zachęciła właśnie poprzez to, że to czytacz Daniel właśnie mówił, że to jest bardzo podobne do tej gry w tych klimatach, więc
Znaczy nie, nie bardzo podobny, tylko podobny wątek w bardzo ciekawy sposób rozwinięty.
tak, więc, więc no to musiało się na mojej liście znaleźć po prostu.
Tak, i niech jakiś baran powie, że gry nie sprawiają, że czytelnictwo rośnie. Sprawiają.
Tak.
Charles Yu, Ucieczka z Chinatown. Książka, którą polecił mi Michał Michalski z ArtRage na targach w Warszawie. Powiedział, a weź przeczytaj, nikt takich książek nie chce czytać, to kup sobie ją, przeczytaj. Więc sobie ją kupiłem, zacząłem czytać i na tę chwilę już mogę powiedzieć, że zapowiada się naprawdę coś zajebistego, bo to jest w formie scenariusza filmowego o stereotypowym wykorzystaniu y, azjatyckich aktorów, czy też aktorów o azjatyckiej urodzie w filmach. Ale to jest tak prawdziwe, tak cyniczne. No, opowiem wam na pewno więcej, jak to przeczytam, ale na tę chwilę jestem zachwycony i sądzę, że wrócimy po nagraniu tego filmu do domu. Ja to po prostu dzisiaj łyknę, bo naprawdę wow.
No i u mnie na końcu Radek Rak Agla, którą również zaczęłam czytać, która również mnie zafascynowała w naszym wyzwaniu jajeczkowym. Ja jej wtedy nie wybrałam tylko dlatego, że ona była o wiele grubsza niż książka, niż Aptekarka, którą właśnie ostatecznie przeczytałam. I tylko dlatego jej nie wybrałam.
A nie dlatego teraz ją wybrałaś, bo Radek już powiedział na targach, że ma nadzieję, że jednak przeczytasz?
No dobra, trochę mi tam, no, że oglo- głupio mi się zrobiło, bo faktycznie oglądał ten filmik i się nie spodziewałam, ale, ale to, wiesz co, może to jest taki dobry kopniak, nie?
Głupio ci się zrobiło.
Taka lepsza mobilizacja, żeby faktycznie e, dokończyć to.
<laughs> Tak. No, każda motywacja jest dobra. No, coś, co mamy razem na tej liście. Tylko że ja to kiedyś już czytałem, a czytaczowa nie, bo trzeciego lipca wyszła kontynuacja Podzielonych w okładce tak podobnej, że niektórzy nawet nie wiedzą, że to jest kontynuacja.
Tak.
Drugi tom Podzielonych Neala Shustermana. I trzeba to czytać, trzeba to czytać, bo jeżeli te książki będą się bardzo dobrze przyjmować, to będzie trzeci i czwarty tom, więc czytajmy, czytajmy tłumnie, sięgajmy po Podzielonych i czytajmy Podzielonych, tak. Ja będę sobie przy, przypominał fabułę, a czytaczowe po raz pierwszy pozna.
Tak, poznam po raz pierwszy, bo to też coś... O właśnie, bo ja powiedziałam, że to jest ostatnia książka, to nie jest. Jeszcze, jeszcze podzieloni, podzieleni mi zostali.
Tak.
Tak, i jeszcze, jeszcze o czymś przypomniałam, czego, o czym nie pamiętałam w domu.
O!
Muszę dokończyć Dextera, Demony Dextera, bo mam zaczęte chyba z dwa miesiące temu albo i dalej.
Ach, tak.
Kiedyś wam w storieskach opowiadałam o tym i właśnie przez inne tam współpracę nie czytałam i zapomniałam totalnie. Teraz mi się przypomniało, że mam to do kończenia, a tak naprawdę mi niewiele, nie wiem, z pięćdziesiąt stron mi zostało tylko.
No dobra, to teraz szczerze powiedzmy, jak zapatrujemy się na to, czy, czy w ogóle to, <laughs> to wyzwanie nam się uda, czy jak zwykle damy ciała. Zależy, jak długo będziemy czekali na samolot przed wakacjami.
No ja... Mm, tak, znaczy ja mam nadzieję, że przynajmniej trzy przeczytam z tego wszystkiego. Znaczy no Dextera dokończę i że przynajmniej trzy, chociaż mam nadzieję, liczę tak, Mam marzenie, żeby wszystko przeczytać, co tu mam.
No ja liczę na to, że wszystko przeczytam, co tutaj mam, no ale będąc no, optymistą też powiem, że trzy. A tymczasem my się z wami żegnamy z tego pięknego miejsca. Dajcie nam oczywiście znać, jakie wy macie plany wakacyjne, czy jakieś wyzwania książkowe, czy coś, czy jakaś książka czekała cały rok po to, byście ją pochłonęli. Może nie na bagnie, co mnie tutaj obgryza, no może nie na bagnach, ale po prostu w domu. Chociaż każdemu jego bagno. Trzymajcie się. Hej!
Cześć!